Dobry, witam bardzo serdecznie i dzisiaj pokażę Wam moje zakupy z Sheina, mojej córki. I może na początek takie pędzeleczki. One były w cenie około 10 zł. Bardzo przyjemne i fajne w użytkowaniu, bo już moja córka podobne miała, więc była bardzo zadowolona. Poza tym mam bronzer. Bronzer był w cenie około 20 zł. Zaraz Wam zaprezentuję taki kolor. No, myślę, że będzie dobrze. To właściwie moja córka sobie kupiła, że będzie dobrze z niego, będzie się jej dobrze z niego korzystać. Tutaj kolorek jest taki złoty. Poza tym mam jeszcze taki róż na policzki. Róż na policzki jest był w cenie 23 zł. Taki kolorek różowy, ale nie jest, on się wydaje, że tylko jest jaskrawy. Tak w sumie to całkiem ładnie się rozprowadza. Piękne opakowanie. One były, jeszcze to było w takim pudełeczku. W ten sposób. I kolor chyba różowy, tak było napisane. To to. Poza tym mam jeszcze takie pierścionki. Pierścionki zamówiła moja córka. To takie zestawy pierścionków. I te pierścionki były w cenie 8 zł. Zapakowane. I tutaj do tego był oddzielnie kupiony łańcuszek 777, 7 za 7 zł. To też córka sobie kupiła, 3 razy 7. To pierścionki już zdejmuję. Mam też torebkę taką różową. Torebka była w cenie 29 zł. Różowa. O taką torebkę mojej córce chodziło. To też jest zakup dla niej. Zaraz zobaczymy, coś z tym zamkiem tak.
Trzeba się przyzwyczaić. Sami przyznacie, że taka ładna, bardzo myślę, że wygodna. Poza tym mam takie kroksy. Kroksy prezentują się w ten sposób. I one były w cenie 39 zł. No piękne są, bardzo mi się te kroksy podobają. Mam jeszcze butelkę na wodę. Butelka była w cenie 12 zł, 12,60. Tak? I ze słomeczką. Więc świetna rzecz. O. A, do kroksów, słuchajcie, mam jeszcze takie ozdoby. Nie wiem, czy mogę je otworzyć, żeby pokazać. Więc one są już otwarte, bo już chyba moja córka nie wytrzymała. I to są różnego rodzaju takie ozdóbki, żeby te kroksy były takie no ładniejsze. W cenie 16,15. To się tak, wiecie, wkłada w te dziurki i to są takie różnego rodzaju ozdóbki. Modne teraz bardzo, na czasie, takie młodzieżowe. Więc takie mam tutaj jeszcze jakieś takie były te ozdóbki, nie wszystkie Wam tu pokazałam. Czekajcie, czekajcie, o jeszcze takie. I jakieś takie, o. I coś takiego jeszcze. No, całkiem fajne. To to. I zaraz, aha, jeszcze mam skarpetki. Czekajcie, to odsunę troszeczkę, żeby nie przeszkadzało. I skarpetki takie dłuższe. Chyba mogę otworzyć. To też moja córka sobie wzięła. I skarpetki, to jest chyba ile par? 5 par skarpetek. No, wyglądają świetnie. 100% bawełny. I skarpetki 18 zł za 5 par. Świetne są, naprawdę. Chyba pożyczę jedną. Albo może mi da córka jedną parę, bo naprawdę fajne. Białe, całe, superaśne. I co jeszcze? Teraz pokażę sobie torebki, dwie kupiłam. A nie, sobie skarpetki. Najpierw pokażę skarpetki, które dla siebie zakupiłam. Moje są takie fikuśne. I moje były w cenie 12,75. No świetne są, przeurocze. Może się wymienimy jedną parą. I teraz pokazuję torebki. Torebki zamówiłam sobie jedną taką torebeczkę. O taką.
Taka, wiecie, na zakupy, niezobowiązująca. O, i ona była bardzo tania, bo w cenie 22,95. Taka torebeczka. Taka sumkowa. I druga torebka do przewieszenia. Też bardzo fajna. Ona była w cenie 42 zł. Tu jeszcze zameczek jest. Tamta była tylko na zaczas, tutaj i na zameczek. W ten sposób. I o, tak to wygląda. I pokażę teraz ubrania, a właściwie koszulki. I już pokazuję. Najpierw męskie spodenki. Bardzo fajne, słuchajcie. Bardzo dobry materiał. Super są. I one były w cenie 110 zł. Ale naprawdę świetne. Z kieszeniami. I już mąż zakładał, bardzo dobrze w nich wygląda. On lubi te kieszenie takie. Teraz wyjeżdżamy w góry, więc bardzo dobrze się sprawdzą. Rozmiar trafiliśmy idealnie. To zasługa oczywiście mojej córki, bo ona te rozmiary tak tam ogarnia. One są troszeczkę inne niż u nas w Polsce. Mój mąż na przykład nosi L-kę, a tam trzeba było XL-kę zamawiać. Ale to już ona ogarnia, mierzy, pasie, tam wszystko trzeba ogarnąć, bo te rozmiary są troszeczkę inne niż u nas w Polsce. Teraz mam koszulkę. Koszulka też no, świetna w dotyku, 100% bawełna i też tutaj koszulka z kolei L-ka wystarczyła i ona była w cenie 40 zł, ale naprawdę wiele rzeczy z Sheina bardzo dobrze się nosi i ta koszulka na pewno też będzie się dobrze nosić, bo to jest dobra bawełna. Są tanie rzeczy na Sheinie, są takie, no, takie podobne jak u nas w sklepie, ale są jakościowo świetne. To są spodenki dla mojej córki. Krótkie spodenki, takie czarne, też bawełniane. I one były w cenie 32 zł. Ona już je mierzyła. Pasuje idealnie. I to jest, zobaczcie, L-ka. A o, moja córka nosi M, S, K, więc L-ka, dlatego że tam jest zaniżona numeracja, więc też trzeba się mierzyć i trzeba wiedzieć, jak, co wybrać. Poza tym ona sobie też wybrała taką bawełnianą, w 100% bawełnianą koszuleczkę. Taki topik właściwie. I ten topik był w cenie 22 zł. Leży na nią idealnie i też tutaj z kolei eskę musiała wziąć, bo też pomierzyła i sprawdziła, jaki powinna ten rozmiar wziąć. Teraz takie spodenki jeansowe sobie zamówiła.
Też idealnie w rozmiar trafiła, bo ona chciała takie troszeczkę większe te spodnie i one się jej takie do kolan, przed kolano właściwie troszeczkę. One były w cenie 90 zł i słuchajcie, rozmiar 30 wzięła. I taki, no jest bardzo zadowolona. One takie trochę luźniejsze, bo ona takie chciała. Nie chciała dopasowanych, tylko chciała luźniejsze. Tutaj pas można sobie regulować, więc sobie może tutaj dopasować bez paska. Świetna sprawa, bardzo udane zakupy. I teraz jeszcze pokażę swoje spodenki. Też jestem bardzo zadowolona, bo to są spodenki takie eleganckie, materiałowe. I ja sobie zamówiłam takie rozszerzane nogawki. Fajnie to wygląda. I one były w cenie 48 zł, 48 zł i ja zamówiłam XL-kę, chociaż też M-kę na ogół noszę. Ale tutaj trzeba było zamówić większe, bo to z takiej, jak to powiedzieć, marki, nie marki, jakiejś linii czy takiej, nie wiem, brakuje mi słowa. No w każdym razie z takiej grupy tych produktów, które mają zaniżony rozmiar w każdym razie. No i to trzeba było taki większy rozmiar wziąć. Ale bardzo fajny, bardzo to wysoki stan. Mogę w nich wszędzie właściwie wyjść, tylko mam nadzieję, że one się będą dobrze nosić, bo to też bawełna wygląda, że będę z nich zadowolona. Jedyny minus to chyba ten, że one się będą chyba gniotły. To jest ten minus, bo ja nie lubię prasować. No i koszulki. Koszulkę taką w paski wzięłam, takie bardzo dopasowane. Rozmiar, zaraz sprawdzę, rozmiar L-ka i 30 zł za tę koszulkę. Też 100% bawełny. I muszę Wam powiedzieć, że ładnie wygląda. I też rozmiar właściwie idealny. I mam jeszcze czarne dwie koszuleczki, takie wiecie, też takie topiki, też Elki. A właściwie, no L-ka, to jest L-ka.
I też one były w cenie 28 zł. A druga koszulka już mam tutaj, chyba trzeba było zamówić M-kę, bo to też w zależności od tego, jaki produkt. Ale tutaj i L-ka chyba by była dobra, bo ona jest taka bardzo, bardzo dopasowana, więc pewnie byłaby luźniejsza. No i ten produkt taki chyba trochę, nie wiem, ale czy to jest bawełna? Też bawełna, ale taka sportowa mam wrażenie. Ale jest to koszulka bez rękawów, dopasowany krój, 93% bawełny i 7% elastanu. O, w ten sposób wygląda. No, fajne, zadowolona jestem. I to jest chyba wszystko. Całe zamówienie, za całe zamówienie, które przyszło w takim dosyć dużym pudle, zapłaciliśmy około 522 zł. Jeszcze pokażę Wam, że wszystko było pakowane w takich torebkach, które potem sobie zostawiamy. O, w ten sposób, jeśli ktoś tam nie zamawiał z Sheina, to wszystko jest pakowane w takich torebeczkach. Wszystko jest w ten sposób to wygląda. Bardzo fajnie zapakowane w pudle. No to tyle, co Wam przygotowałam. Jeśli filmik się spodobał. Aha, słuchajcie, jeszcze jednej rzeczy zapomniałam. A to jakiś pieniądz? Jeszcze jednej rzeczy zapomniałam. To są takie przewieszki do kolczyków, z których moja córka będzie robiła kolczyki. Pokażę Wam na pewno, bo ona robi pierścionki, robi ładną biżuterię. Kupuję takie części właśnie na Sheinie i za te zawieszki 6 zł zapłaciła, 6,30 konkretnie. Jak będę miała już kolczyki zrobione, to na pewno Wam pokażę. Tu są zawieszki i są jeszcze takie zapineczki, więc pewnie tych kolczyków dużo wyjdzie. I ona się tak lubi bawić. Cały już warsztat sobie stworzyła. Czasami nawet już pokazywałam Wam pierścionki, chwaliliście i właśnie te pierścionki zrobiła moja córka. No to tyle, co Wam przygotowałam. Jeśli filmik się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału. Do następnego razu. Cześć!